Hej, jeśli subskrybujesz już ten kanał, to kliknij w dzwoneczek i zaznacz opcję Chcę otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału. Dzięki temu nie ominiecie żaden film. No i przy okazji możesz też strzelić łapkę w górę. Miłego oglądania. Siemanko, z tej strony Czoklet i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was po raz kolejny w Bedwarsach, ale dzisiaj spróbujemy zagrać sobie solo, słuchajcie, spróbujemy zagrać samemu, więc teraz szybko, tak, bez żadnego gadania, bez żadnego przedłużania, słuchajcie, jesteśmy sami, nie, nikt nam nie będzie pomagał, nikt nam nie pomoże w, w zdobyciu diaksów czy czegokolwiek, bo po prostu musimy w tym momencie, musimy w tym momencie yy, działać sami. Ale słuchajcie, pod ostatnim odcinkiem to, co się wydarzyło, to było po prostu masakra. Co tam się wydarzyło? trzysta tysięcy wyświetleń pod Bedwarsami z dealerem. Jestem po prostu do, do tej pory w szoku, naprawdę. Nie mam pojęcia, co tam się stało. Co, co się stało z tym filmem? Co tam się, co się stało z algorytmami YouTube'a pod tym filmem? Nie mam pojęcia. E, dobra, cztery złota. cztery złota. Przede wszystkim potrzebujemy mieczyka. No, jeśli spotkamy jakiegoś kolesia, który będzie nas chciał tutaj zaatakować. O, tu mamy diamenty. Do diamentów zaraz pójdziemy. Tylko najpierw musimy jakoś ochronić nasze... E, nasze, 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 co nasze? Nasze łóżeczko. Ile kosztuje jakaś dobra ochrona łóżka? Chyba, chyba niedużo. cztery golda, dobra. cztery golda na razie, o, obudujmy go sobie drewnem, e, żeby wiecie, żeby, żeby było cokolwiek. Żeby było zupełnie, zupełnie cokolwiek, bo no, to jest kiepska sprawa, jeśli, jeśli zostawilibyśmy to łóżko takie e, odkryte. A póki co, czy ktoś tam nas próbuje zajść? Nie, diamenty też są puste. Diamenty są bardzo ważne, bo musimy sobie ogarnąć upgrade'y, chociażby, chociażby, nie wiem, e, mieczy, mieczów, czy, czy, czy czegoś tam innego, nie? Dobra. Mm, weźmy sobie coś do wykopania. Na razie, na razie nie potrzebujemy miecza. W sensie, no na razie nie uzbieramy na miecz, ale e, weźmy sobie wełnę, wełnę, wełnę. E, tu nikt się na nas nie kopie, tam też się nikt nie kopie, ale spróbujemy tam podejść. Może nikt nas, e, nikt nas tam nie zabije. Nienawidzę się jak tak kopać, słuchajcie, na skos. To jest najgorsza rzecz, jaka może być. Bo to jest strasznie nieefektywne, zobaczcie. Nikogo tam nie ma, nikogo tam nie ma. Strasznie nieefektywne, bo e, kopiesz się i musisz cały czas, cały czas, e, cały czas, wiecie. Ej, chwila. Mamy diaksy. Nikogo, nikogo tu nie ma. Czy tam ktoś jest? Nikogo tam nie ma, dobra. E, wracam w takim razie, nie wiem, czy tam gościa już zabili, gość już poszedł, czy po prostu jedna osoba się nie, nie zrespiła. Nieważne, mamy cztery diamenty. Mamy cztery diamenty. Za cztery diamenciki możemy sobie zwiększyć troszeczkę hajsu i możemy sobie e, zwiększyć zbrojkę. E, oprócz tego gold, no pięć golda. Ile, ile potrzebujemy golda do mieczyka? Żeby mieć mieczyk, potrzebujemy osiem golda. Oj, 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 oj.
To trochę nam to zajmie. Do nas się nikt nie kopie. W takim razie lecimy do naszej własnej kopalni, do naszej własnej kopalni diamentów. Moglibyśmy się jeszcze tam przekopać, tylko to będzie, to będzie zostawienie naszego, naszego biednego łóżeczka samego, więc yy, to nie jest fajna sprawa. Tym bardziej nie mamy tyle, nie mamy tyle bloków, więc nie ma, nie ma, nie ma o czym w ogóle rozmawiać. Yy, trzeba najpierw, yy, tak jak mówiliście, słuchajcie, mówiliście mi, już się sam, sam plączę się w zeznaniach. Mówiliście mi, żeby to zupgrade'ować na full, bo jak to zupgrade'ujemy, to e, będziemy mieli emeraldy, które będą nam tutaj e, dropiły z naszego, z naszego spawnera, więc to by była fajna sprawa. Tylko póki co, wszyscy już zbierają swoje emeraldy, wszyscy tutaj już dobrze się bawią, wszyscy mają już pewnie jakieś diaksowe zbroje, a ja jeszcze... Ktoś tu jest? Jest gość, który awkuje. Przekopałbym się do niego, wiecie? Ale bym się do niego przekopał, tylko no boję się, wiecie co, boję się zostawić nasze, nasze łóżko, bo zobaczcie, co tu się dzieje. Tu ludzie latają, biegają, coś robią, coś, cały czas coś się dzieje. E, czy ja sobie kupiłem zbrojkę? Nie kupiłem sobie zbrojki. Przydałaby mi się zbrojka. O, przede wszystkim mieczyk. I przydałaby mi się zbrojka taka zwykła na razie, bez golda, nie, nie mam golda. Mam trzy ironu. Czy to kosztuje cztery? Dobra, idziemy po jeszcze jednego irona. Czy ktoś się do nas kopie? Nikt się do nas nie kopie. Jest stabilnie. Słuchajcie, może nam coś wyjdzie. Może nam coś z tego odcineczka wyjdzie. Yy, może nie, bez szału, ale, ale zobaczymy. Cztery diamenty, dobra. Więc znowu, znowu, znowu pykamy w... Wszystko pykamy w, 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 w dropping tutaj tego naszego spawnera. I teraz będziemy mieli złoto. Za złoto będzie można kupić fajniejsze rzeczy, na przykład ironową zbroję. I to by było spoko. A ja tam na środek, słuchajcie, nie planuję iść. Ja tam na środek nie idę, bo to jest, to jest zbyt... To jest pułapka, słuchajcie. Ja to nie ufam, nie ufam tym ludziom, nie ufam tam. Oni tam wszyscy mają pewnie diamenty, mają już jakieś super zbroje, super miecze. Jeśli będę... Aha. Aha. Koleś widzę, że za zaczął, zaczął cokolwiek robić. <laughs> I have smelly tits. O Boże, jaki nick. Koleś zaczął już tam coś robić, więc, więc słabo. Mogliśmy go zabić, póki, póki awczył. A teraz to nic z tym nie zrobimy. Co mogę jeszcze tutaj kupić? E, mogę kupić sobie łuk? Nie, nie mogę sobie kupić łuku. Mogę sobie kupić jakieś bloki. Emeraldy potrzebuję do obsydianu, więc to jest słabe. E, potionki. O! O, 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 Golden Apple. Nie, to też nas nie interesuje na razie.
Oho, jakiś koleś do nas będzie teraz szedł. Słuchajcie, I have smelly tits zginął, więc mamy problem, bo koleś się pewnie do nas kopie. Nie kopie się. A, okej, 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 dobra. Jest na razie spoko w takim razie. Yy, nasze łóżko nie jest bezpieczne. Nasze łóżko zdecydowanie nie jest bezpieczne. Mamy za mało... Czy ja wziąłem diamenty, jak tam już byłem? Kurczę, tak się będę teraz kręcił, tak. Cały odcinek będzie polegał na kręceniu się w kółko. Czy to ja te diamenty podniosłem? Nie. Jest jeszcze jeden diament. Za cztery diaksy co mogę jeszcze kupić? Coś w stylu... Fajnie by było coś w stylu... Jakiegoś... Ee... Y, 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 co tu się dzieje? Coś... Aha, sześć, dobra. I Emerald Spawner będziemy mieć. Dobra, dwa diaksy. Yy, idziemy kampić na dwa diaksy, do nas się nikt nie kopie. Dwa diaksy, będziemy mieli własne emeraldy i to już będzie, słuchajcie, high life. Będziemy mogli się... E, będziemy mogli się interesować tylko i wyłącznie naszym łóżeczkiem. Nie będziemy musieli wychodzić poza mapkę. Będziemy takimi, wiecie, wrednymi kamperami. Wredne, wredne kampienie. Tylko no, come on, come on, come on. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Okej, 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 okej. Okej, okej, okej. Wszystko mamy, wszystko mamy, wszystko jest ekstra. Teraz tylko ciach. Proszę o emeraldy, dziękuję. O, emeraldzik dropnął. Jak miło, jak przyjemnie. Super ekstra. Teraz tak, kupujemy sobie... Ee... Aha. Mamy dwanaście. Okej, mamy, słuchajcie, ironową zbrojkę, więc jest spoko. W tym momencie tylko jeszcze musimy uzbierać emeraldów na obsydian i możemy się już bawić w zabijanie ludzi, bo obsydian jest w miarę taki fajną, fajną sprawą, jeśli chodzi o, wiecie, ogarnięcie, ogarnięcie łóżka, no bo do obsydianu potrzebujesz e, kilofa, a kilof kosztuje. Chociaż e, kilof jest chyba tani, poczekajcie. dwanaście golda kilof kosztuje. Uuu, no to nie, to nie, to nie jest takie fajne. Chociaż nie, no przecież kilof i tak jeszcze, zanim kilof rozwali obsydian, to troszeczkę minie, a to jest zawsze, zawsze gra na czas. Dobra. Czy ten, tamten koleś ma już diaksową zbroję? Nie, nie, nie mówcie mi tego. Co tu jeszcze możemy zrobić? osiem, za osiem diaksów możemy jeszcze sobie zwiększyć dropienie o ileś tam. No dobra. Lecimy, lecimy, robimy. Może akurat coś z tego będzie. Ile mamy diamentów? Diamentów mamy trzy. Coś trzeba zrobić z tym ironem, bo mamy dużo ironu, a nic z tym nie robimy. Zespawnujmy sobie na przykład... O, golemy, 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 golemy. Mamy dużo... Aha, tylko jednego golema <laughs> możemy zrobić. Okej, dobra, spoko, słuchajcie, golem zawsze spoko. Golem nam tu będzie pilnował, nasz golem. Bardzo dobrze. Jak nazwiemy golema? Golem będzie się... Oh shit! Oh shit! What the fuck? What the fuck, ziomek? What the fuck? Zabiłem go! U, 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 oh shit! Co to było? Jak on się tu pojawił? A, on był na płotce niewidzialności! Musiał się pojawić stamtąd. Więc... Aha, jeszcze poczekajcie. W takim razie... Mamy sześć diam- diamentów, potrzebujemy jeszcze dwa. Nie starczy nam. Koleś tam jest. Koleś tam jest. I tańczy dla mnie, tak? <laughs> Trzy emeraldy. Dupa. Z trzech emeraldów nic nie zrobimy. Co możemy za trzy emeraldy kupić? Słuchajcie. Trzy emeraldy, szybko. Eee, cztery emeraldy kosztuje diamentowy ten. A teraz właśnie yy, usunęliśmy sobie możliwość zebrania diamentów. Chyba że... Chyba że... Dobra, ryzyk fizyk. O fuck. Na, nara kolego. Fuck! Nie! Nie, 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 nie! Szybko respawn, respawn, respawn! Nie mam miecza! Oh shit! Przegrałem, nie! Nie, przegrałem, słuchajcie, koniec. Po moim łóżku. Po moim łóżku. Shit! Dobra, nie, próbujemy, walczymy, walczymy do końca. Ale już rozwalił, rozwalił. Aaaa! Nie mamy łóżka, no to dupa. Słuchajcie, przegraliśmy. Przegraliśmy tą grę w tym momencie. Eee, nic nie zrobimy. Nie mamy łóżka, koleś uciekł. Aaaa. A mogło być tak dobrze. Ale dobra, walczymy, walczymy do końca, słuchajcie, walczymy do końca. Weźmy sobie diaksy. I czy to był ten koleś, którego właśnie oszczędziliśmy wtedy, którego nie zabijaliśmy? Nie mówcie, że to był ten koleś. To będę wtedy strasznie wkurzony na siebie. Co my tu mamy? Nadal nic. Dwa diaksy, za dwa diaksy możemy sobie co najwyżej heal pool dać. Mogliśmy to zrobić wcześniej. Eee, I nic więcej nie zrobimy. Mamy dwa emeraldy, które nam też do niczego nie pomogą. Co tu się stało? No, kole... No czemu oni są na, na płotkach niewidzialności? Czemu są na płotkach niewidzialności? <laughs> Nie! No nie. No nie!
Dobra, słuchajcie. Musimy ogarnąć te Bedwarsy, musimy ogarnąć jakąś taktykę, taką naprawdę ogarniętą taktykę. Co oni robią? Jak oni to robią, że tak dobrze im idzie? Bo ja chciałem, wiecie, nie chciałem u-, y, uciekać od mojego łóżka, bo nasze łóżko jest najważniejsze i to jest w sumie... Chwila, poczekajcie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Gdzie jest nasz... My byliśmy zieloni? My byliśmy zieloni. Gdzie jest nasza wysepka? Nie, to nie była nasza wysepka. My nie, nie byliśmy zieloni. Jakiego koloru my byliśmy? Żółci byliśmy, tak? Tak, byliśmy żółci. Eee... I tak, jedyną drogą do naszej wyspy to była ta stąd. Pierwsze, co powinniśmy zrobić, to zapobiec tego, zapobiec temu, aby ktoś do tej naszej wyspy z diamentami mógł dojść. Trzeba było jakoś to zastawić, coś tym zrobić, wiecie, żeby, żeby nie dało się, żeby nie mieli kontaktu z moją wyspą. To był mój chyba główny błąd, bo wszystkie problemy, jakie miałem, były spowodowane wyspą tego kolesia, który bardzo szybko zginął, do którego bardzo szybko ktoś się przekopał i reszta to się działa, to już widzieliście na odcinku. Trzeba to jakoś ogarnąć, słuchajcie. I teraz mam jeszcze też pytanie do was, bo na pewno dużo z was grało w Bedwarsy, dużo więcej niż ja, bo to jest moja, mój trzeci raz w Bedwarsach. Dlatego słuchajcie, jeśli macie jakieś fajne taktyki, jakieś fajne pomysły, jak powinno się to robić, jak to robić dobrze pod względem taktyki, to słuchajcie, proszę, proszę, napiszcie mi w komentarzu. Chcę, chcę stryhardzić tę grę, chcę być, chcę być najlepszy w Bedwarsy, bo to jest bardzo fajny tryb, bardzo mi się podoba, słuchajcie. No i tyle. Piszcie w komentarzu, jeśli macie jakieś fajne pomysły co do Bedwarsów. Na pewno nie będzie dużo takich odcinków. Co tu się dzieje? Wow! Nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest. Ehm, na pewno nie będą odcinki wszystkie solo. Postaram się, postaram się załatwiać jakichś znajomych, youtuberów i tak dalej, żeby, żeby grali ze mną, bo jednak w dwójkę czy w trójkę jest dużo, dużo fajniej. No dobra, słuchajcie, w takim razie do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o łapce w górze i do zobaczenia. Cześć!